Cześć, siemaneczko. E, małe zmiany, ponieważ e, zmiana adresu zamieszkania, nie było miejsca na duże akwarium, tak jak mówiłem poprzednio, nie ma już Hanny. <clears throat> Mamy tutaj, można powiedzieć, kupiłem nowy baniak z, yy, no, z pokrywą oświetleniową. E, wygląda to w taki sposób. Na ten moment jest akwarium, e, to jest czterdzieści, dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć, to jest dwudziestopięciolitrowe akwarium, więc na razie przerzucamy się na coś mniejszego. Jeśli chodzi o aranżację, wystrój i tak dalej, jest bez zmian. Pojawiły się tutaj nowe rybki ławicowe, dalej jest harem bojownika, ten nasz, który znacie z poprzednich filmików. Mamy tutaj dwie samice, niebieską i czerwoną. Mamy tego naszego rudego samca. <clears throat> Tutaj mi z pokrywy trochę wody poleciało. Więc jakby tutaj większych zmian, kirysków zostało sztuk cztery i są te spiżowe. E, też krótko zwięźle i na temat temperatura wody to dwadzieścia pięć stopni. Nie, dwadzieścia pięć, co ja też mówię, zaraz wam powiem dokładnie. Tylko wezmę termometr. Gdzieś tutaj pływa, o bardzo proszę, temperatura wody na ten moment w tym baniaczku. Nie, dobrze mówię, dwadzieścia pięć stopni. E, wiem, że bojowniki lubią cieplejszą wodę, kiryski chłodniejszą, więc tutaj takie u, u, uśrednienie i też mówię, te dwadzieścia sześć stopni dla bojownika, dwadzieścia pięć też nie jest złe. Wiem, że zdania są na ten temat podzielone. Dużo już dyskusji było na ten temat. Ja uważam, że jest całkiem, e, całkiem ok. Więc mamy tutaj ten harem bojownika. Jeśli one się zaczną wycierać, no to wiadomo, będą musiały zostać odłowione do innego akwarium. Mam tutaj przygotowane takie e, malutkie akwarium, te co znacie z poprzedniejszych filmików. Ono jest troszeczkę mniejsze <clears throat> i też brzydsze. Tutaj te akwarium tylko zostaje, to jest, już nie mam osobnego pokoju na akwarium, że mogą sobie wyglądać jak chcą, więc też chciałem takie w miarę porządne akwarium, które będzie wyglądało, a nie straszyło. Jeśli tutaj zauważę, że bojowniki się wycierają, zaczynają, że tak powiem, kopulować, no to sobie tą parę, która już tam, że tak powiem, ma gody, odłowię sobie wtedy do mm, osobnego akwarium, żeby nie było tutaj problemów z, z tworzeniem gniazda, kopulacją i potem rozmnażaniem tego naszego wspaniałego bojownika. A na dzień dzisiejszy mam dla Was przygotowane rybki, które sobie tutaj dodamy. Mam tutaj wodę, sobie trzymam w mojej klasycznej zielonej misce. Mam tutaj trzy sztuki neonowego danio, tego różowego, i trzy sztuki danio pręgowatego niebieskiego i trzy sztuki kiryska. To jest chyba jakiś tam orange, kirysek orange, nie pamiętam pełnej nazwy. To są dwie sztuki samicy i jeden samiec, więc tutaj wrócimy do tych kirysów, trochę dodamy. Po prostu tutaj mi się wydaje, też nie chcę nasrać w tym akwarium, żeby było dużo wszystkiego. Kirysów zostało tutaj z tych, co oglądaliście na poprzednich filmach i tak dalej, zostały cztery lub pięć, o ile teraz dobrze patrzę. <clears throat> Te spiżowe, co tam sobie wpuszczaliśmy i tak dalej.
Tutaj świetnie się spisują w roli czyszczenia dna, żeby tak za często go nie czyścić, resztek pokarmu i tak dalej, więc dodamy sobie jeszcze trzy, żeby te dno naprawdę było fajnie utrzymane w czystości. Te orange kiryski, no i te danio dodamy, to doda trochę kolorytu do akwarium takiego niebiesko-różowego. Tutaj sobie pozwoliłem ulać wody, która była od hodowcy i, i, i wymieniłem sobie na wodę z tak stopniowo, wiecie, pół na pół z moim akwarium, poczekałem chwilę, odlałem, znowu wlałem większość wody ze swojego akwarium, więc podejrzewam, że teraz <clears throat> spokojnie już po tym czasie, po tej podmiance wody w, tutaj w zielonej miseczce, zasłoniłem cały kadr, w tej zielonej miseczce mogę sobie powoli jakby te rybki tutaj wpuszczać do mojego akwarium i zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało w całości. Dobra, więc pokrywa została zamknięta, ryby zostały dodane. Myślę, że teraz to akwarium będzie wyglądało na takie pełniejsze. Brakuje mi jeszcze z jednej roślinki, myślałem o jakiejś bakopie, żeby tam puścić, żeby się ładnie pięła. Tutaj tą jedną sobie zostawię, tą bakopę, ewentualnie sobie popatrzę za jakiś czas, jeszcze jakąś roślinkę sobie dodać. Wydaje mi się, że teraz akwarium wygląda na pełniejsze. Jak możecie zauważyć, tutaj się poruszają tam już w ekipie te kirysy. Znaczy, tfu, przepraszam bardzo, danio, są to te danio różowe i niebieskie, trzy sztuki trzy tego i trzy sztuki czego, tak jak mówię. Tutaj na pewno ożywi to znacznie baniaczek taki, że tak powiem, mały salonowy, żeby coś tam się cały czas działo i ładnie to wyglądało, a nie same bojowniki. Wiadomo, docelowym naszym celem jest <clears throat> ten harem tych bojowników, czyli tutaj nasze wspaniałe samice, które nabrały super kolorów ostatnio i samiec, który w zeszłym tygodniu był bardzo obgryziony, dlatego nic nie, nic za bardzo nie nagrywałem teraz po przeprowadzce, <clears throat> jeśli chodzi o te bojowniki. Przepraszam, ale mam straszną chrypę. <clears throat> Teraz już widzę, że jakby na początku było tak, że on strasznie ganiał samice. Potem był taki okres przez ten tydzień, że samice nie dawały mu spokoju, był bardzo obgryziony. Teraz widzę, że tutaj wygląda z powrotem bardzo dobrze. Znaczy bardzo dobrze, no ma tą płetwę tylnią, widać jest ubytek, jest nadgryziona, więc widać, że samice go tutaj męczą, ale z tego, co tutaj obserwuję, nie ma, nie ma przesady, więc póki co wygląda to bardzo obiecująco. Jak zauważę, że one się tutaj zaczynają, te ich gody, no to, no to sobie po prostu je odłowimy, te bojki i, i damy do osobnego zbiornika.
Tak jak mówiłem, żeby, żeby na spokojnie te tarło e, mogło dojść do skutku i żeby te bojki się nam tutaj ładnie rozmnożyły. E, no danio i tak dalej, no to jakieś tutaj to bardziej o ozdobę chodzi, tutaj o żadne cele rozmnażaniowo, roz, ro, no wiecie, że nie, nie będę ich za bardzo chciał rozmnażać, bo no co za rybka za tam trzy pięćdziesiąt i tak dalej, no, no to trzeba na hurtową skalę potem jechać, więc tu bardziej o cele estetyczne. Głównym naszym celem są tutaj e, te bojki. Reszta ma pełnić cele tylko i wyłącznie stricte estetyczne. No nic. Tyle z nowości. Tyle z przeprowadzki. Myślę, że mm, w przyszłym tygodniu Wam zrobię kolejny filmik, jak to wygląda, taki adaptacyjny znowu. Eee, zobaczymy, co, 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 że tak powiem, co padło, co nie padło. Mam nadzieję oczywiście, że nic nie padnie tutaj. Jeśli chodzi o kiryskę, to ostatniego momentu było ich chyba o dwa więcej. Eee, gdzieś dwa mi się z-, zgubiły, eee, że tak powiem, zaginęły w akcji, jeśli chodzi o liczebność, więc dlatego tutaj decyzja była o trzech kolejnych. Ale wydaje mi się, że akwarium teraz będzie pełniejsze, bardziej kolorowe i lepiej to będzie wyglądało wszystko, więc do następnego, yo, cześć!